Powołano nowe stowarzyszenie, Stowarzyszenie M M A Polska. Jak odbierasz to wydarzenie?
Witam, cześć. No jest to fajna inicjatywa, może troszeczkę na polskim rynku. W Polsce wszystko się troszeczkę uporządkuje, bo na dzień dzisiejszy, z tego co widzę, jest po prostu wolna amerykanka. Narobiło się tych wszystkich działalności gospodarczych, bo to tak nazwać trzeba, że to jest działalność gospodarcza, nie nazywajmy tego jakim, jakąś federacją lub, lub czymkolwiek. Jest to zwykła działalność gospodarcza o nazwie Janek, który sobie tam organizuje jakieś tam gale. Kilku siusiu majtków gdzieś tam złapie, oczywiście nie obrażając niektórych zawodników, którzy naprawdę ciężko pracują. Siusiu majtków się kilku zajmie, zbierze, koszulkę pitbulla założy i on już jest zawodnikiem M M A. A troszeczkę teraz to stowarzyszenie, mam nadzieję, <laughs> mam nadzieję, że to wszystko troszeczkę się usystematyzuje i wszystko poukłada i jakiś ład i skład będzie.
Dzięki, dzięki.
Akurat ja może tego już nie doczekam, ale żeby coś takiego usystematyzować, no kilka lat chłopaki będą musieli popracować, dlatego że to nie jest na pstryknięcie palca.
To nie jest łatwy rynek.
Nie jest łatwy rynek, ale jest to wszystko do zrobienia, dlatego że no jeżeli się ministerstwo za to weźmie, to troszeczkę trzeba będzie ułożyć pod kątem zdrowotnym, dlatego że ci zawodnicy, którzy wychodzą, gdy nie mają jakiejś opieki medycznej, jest to bicie po głowie. Bicie po głowie pięściami, łokciami i wszystkim, więc troszeczkę skutki uboczne są. Na to troszeczkę byłoby to usystematyzowane, ułożone, no i zawodnicy, którzy naprawdę ciężko trenują, mogą akurat coś z tego osiągnąć i coś wynieść. I to właśnie stowarzyszenie jest ku temu, nie zabieranie, tylko promowanie i żeby to jakoś poukładane wszystko było.
No dobrze, a czy jest, myślisz, twoim zdaniem są w stanie e, ludzie, którzy będą to tworzyli, dotrzeć e, do tych struktur, zjednoczyć je, bo to chyba będzie najtrudniejsze zadanie.
No jest to ciężkie wyzwanie, gdy ja zaczynałem dziesięć lat temu M M A, M M A sobie raczkowało, przy ho-, w hotelu zaczynały się gale, gdzie przychodziło pięćdziesiąt sześćdziesiąt osób. Byłem akurat wtedy, jak dobrze pamiętam, piąty, szóstego maja, chyba dwa tysiące dziewiąty rok, tysiąc osób przychodziło raptem. A, no a gdybyśmy dzisiaj to powiedzieli, no to hale są zapełniane i jednak to M M A idzie i ludzie chcą to trenować, ale chcą to z głową trenować. No i niektórzy zawodnicy są troszeczkę kaleczeni przez te przy-, przykładowe, te różne gale M M A, takie rynsztokowe, bo inaczej tego nazwać nie mogę. Założę rękawice i on się nazywa zawodnikiem, albo za moich czasów w podnoszeniu ciężarów była oczywiście taka ekipa, jak tutaj w K S W jest, takich naprawdę czynnych zawodników, którzy naprawdę ciężko trenują, a przyszedł sobie jakiś Jasiek, który worek z kartoflami podniósł, bo więcej nie mógł podnieść i on nazywał się zawodnikiem, więc troszeczkę to ujma jest. No i takie obrażanie naprawdę ludzi, którzy ciężko trenują i pracują na to.